Bieszczady24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Proszę powiedzieć, jak z zaplecza, to znaczy tutaj z centrum dowodzenia, wyglądała dzisiejsza akcja pod kryptonimem Bieszczady 2024?
Jeżeli chodzi o zaplecze, oczywiście wszystkie służby były przygotowane do działań w terenie, w różnych scenariuszach, w różnych epizodach. Było ich ponad 7. Były to akcje poszukiwawcze w terenach górzystych, akcje na wodzie, gaszenie pożarów, jak i również epizod zagrożenia terrorystycznego i wszystkie służby, większość służb potem musiała ze sobą współpracować, były te działania skoordynowane, połączone, a wszystko to też odbywało się przy użyciu systemu zarządzania kryzysowego Jaśmin, który jest właśnie za moimi plecami cały czas w trybie ciągłym działający, monitorujący, integrujący wszystkie środki łączności, jak również kamery dronów dalekiego zasięgu, bardzo specjalistycznych i z wykorzystaniem łączności satelitarnej.
Na czym polega, tak szczegółowo dopytam, o ten nowoczesny system? Czym on się różni od tego, na którym pracowaliście do tej pory?
Różni się on przede wszystkim tym, że on jest cały czas systemem działającym na żywo w czasie rzeczywistym i to, co dzisiaj pokazaliśmy, jak i pokazaliśmy również na powodzi w ramach operacji Feniks, o której bym chciał też wspomnieć, ponieważ ten system jest cały czas wykorzystywany w operacji Feniks przez Wojska Obrony Terytorialnej, ale o tym za chwileczkę powiem może troszeczkę szerzej, a tutaj to pokazujemy, jak można działania koordynować praktycznie niemal natychmiastowo poprzez bieżący obraz ze wszystkich kamer, kamer ratowników, jak i właśnie wspomnianych przeze mnie wcześniej dronów i plus integracja łączności radiowej daje nam możliwość pełnego wglądu do tego, co się właśnie dzieje.
Mówił Pan o kontroli łączności. Czy były jakieś zakłócenia, czy były jakieś problemy podczas tych ćwiczeń? Bo to było dosyć zintensyfikowane, prawda?
Tak, oczywiście, że tak. Właśnie no, to jest teren trudny, jest to teren górzysty. Problem z łącznością internetową GSM jest oczywiście tutaj największym problemem, dlatego jest łączność radiowa i satelitarna alternatywna. Ale system też jest na takie zakłócenia odporny, potrafi pracować także w trybie offline, czyli poza zasięgiem, a z chwilą, kiedy odzyskuje to połączenie, wszystkie te dane spływają niemalże od razu, jak tylko taką łączność odzyska.
Czy służby, które dzisiaj współpracowały, są specjalnie przeszkalane właśnie w kontekście tej współpracy tutaj z tym działem?
No właśnie, zaletą jeszcze tego systemu jest to, że nie wymaga on jakichś specjalistycznych szkoleń. Praktycznie każdy ratownik, ponieważ w takich akcjach zazwyczaj przyjeżdżają ratownicy z różnych miejsc. Są Doraźnie, wyrywkowo czasami powoływani do praktycznie tam, gdzie są najbliżej danego zdarzenia i chcemy, żeby ten system był tak łatwy w obsłudze, żeby mógł się każdy ratownik włączyć praktycznie że niemal natychmiast.
Intuicyjnie.
Tak właśnie, intuicyjnie i żeby był przede wszystkim łatwy w obsłudze, po to, żeby te informacje jak najszybciej do nas wpłynęły.
Mhm. Proszę wrócić jeszcze do tego tematu programu Feniks.
Program Feniks. Program Feniks rozpoczął się 20, jak dobrze pamiętam, 21 lub 22 września tego roku i stanowisko dowodzenia operacją Feniks zostało zlokalizowane w 16. Dolnośląskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej we Wrocławiu, skąd odbywało się całe dowodzenie i wydawanie dyspozycji i lokowanie wszystkich sił i środków, które były na całej dolnej, w całym województwie dolnośląskim i śląskim były dysponowywane. I my tym systemem również to wszystko obrazowaliśmy, zbieraliśmy wszystkie informacje z terenu o wszystkich zniszczonych obiektach inżynieryjnych, infrastrukturze krytycznej, mam tu na myśli mosty, drogi, no ponieważ to jest teraz faza odbudowy kraju po powodzi i w tym momencie na tym teraz są skupione wszystkie siły i środki i my tym systemem to wszystko przy współpracy właśnie z administracją publiczną, między innymi z Instytutem Badawczym Dróg i Mostów, który również ma ten system uruchomiony u siebie i my wspólnie pracujemy na jedno środowisko, w jednym narzędziu. Dzięki temu umożliwia to bardzo szybkie raportowanie, podejmowanie decyzji o tym, jakie obiekty powinny przejść natychmiastową odbudowę, czy modernizację, czy naprawę.
Czy podkarpackie służby Pana zdaniem, wiadomo, że czekamy jeszcze na analizę tych dzisiejszych działań, ale tutaj z punktu widzenia właśnie Pana, czy są gotowe na takie niebezpieczeństwa jak powódź?
Myślę, że tak. Po tym, co dzisiaj tutaj zobaczyliśmy, jak udało się sprawnie przeprowadzić całe ćwiczenie, myślę, że jak najbardziej. A jeżeli będą jeszcze doposażone w takie narzędzie, jak tutaj oczywiście słyszeliśmy bardzo dobre opinie na to, co już zobaczyli, co ten system potrafi, on jest cały czas w fazie rozwoju, inaczej on musi być rozwijany, on musi być cały czas unowocześniony o kolejne służby. Dzisiaj mieliśmy okazję włączyć takie służby, które nie były zaplanowane, pojawiły się i zostały włączone praktycznie niemal natychmiast. I też musimy być przygotowani również na takie scenariusze.
Bieszczady24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.